Jeździmy czarna linia między czarną a czerwoną i czerwona linia. I później dopiero jeździmy po niebieskiej. Ta, ta przestrzeń pomiędzy czerwoną a niebieską linią to jest taka strefa bezpieczeństwa do wyprzedzania, do wymijania. Bo generalnie jak ktoś będzie jeździł środkiem, no to mało was teraz jest, ale jak jest dużo osób, czterdzieści na torze, to się dezorientują, co się dzieje. Że na, tym, na tej przestrzeni po prostu chwilę się przebywa do wyprzedzenia, do tego, nie? Później już coraz wyżej. To można jeździć dowolnie. I teraz co jest ważne, słuchajcie. Każda zmiana kierunku jazdy, torowcy też mają we krwi obejrzeć się lewa, prawa. Czy wjeżdżamy na tor, czy zjeżdżamy. Staramy się jechać równą linią, że nie wspinamy się, nie pikujemy gdzieś z góry, bo też inni jeżdżą, nie ma hamulcy i tak dalej. Co jest teraz najważniejsze? Spróbujcie sobie przejechać, którzy są pierwszy raz, całą tą rundę pomiędzy czarną a czerwoną linią. Co jest najważniejsze w wirażu? Wystarczy szybkość trzydzieści na godzinę, ale wchodząc w wiraż, oczywiście mówię już o pochyłości, po płaskim to sobie jeździmy dowolnie, to najważniejszą sprawą jest deptanie na pedał, żeby koło było cały czas napędzane. Nie możemy skontrować pedałami, bo nawet z czarnej się zsuniemy. Jak będziesz jechał i na prostej możesz sobie mięśnie rozluźnić, oczywiście nie przestaniesz kręcić, ale najważniejszą rzeczą w wirażu wystarczy, tak jak mówię, trzydzieści na godzinę, szybciej nie musisz jechać, niezależnie czy będziesz jechał czarną, czerwoną, czy niebieską, czy pod bandą. Co jest najważniejsze? Wszędzie jest szybkość trzydzieści, ale czym wyżej jedziecie, to jest ciężej. Że ciężej jest ten obrót przepchnąć. I trzeba zwracać uwagę, że nie, żeby nie przestać naciskać, no i żeby tą szybkość zachować. Jeżeli już ktoś czuje, że nie może wykręcić tego, to lepiej sobie na dół zjechać, żeby się nie zsunąć.
Do niebieskiej.
Tak, do niebieskiej albo sobie po czerwonej, bo już miałem takie przypadki w wypożyczalni, że pierwszy raz przyszedł, koniec jeżdżenia, już uchlastany, wspiął się tam na górę i nie miał siły, siły. Wiesz, tego przepchnąć. Wiesz, sam to se zniszczy, zniszczy ubranie, tor nam porysuje, ale gorzej jak ktoś na niego wpadnie.
Tak.
To tylko to pamiętajcie. Może być taka sytuacja, że słuchaj, dojeżdżasz do kogoś i nie chcesz go wyprzedzić. Jesteś na łuku.
Aha.
To nie kontrujesz pedałami, leciutko rowerem do góry i ta pochyłość cię wyhamuje, wiesz, i sobie wrócisz do niego na, na koło, nie?
Minimalnie.
Wszyscy zrozumieli? Słuchajcie, to był wykład pana Jerzego Brodawki. Legendy, legendy i toromistrza w tej chwili.
<laughs> Dawne dzieje.
Ale jest mistrzem. Tak jest.
Także ja popatrzę, jestem cały czas z wami, jak coś to się nie obrażajcie, jak kogoś poproszę, żeby powiedzieć, co źle robi, czy tego, bo to jest i dla waszego bezpieczeństwa.
I na tor, i się bawimy, i jeździmy.
Chodzi o to, że żeby było fajnie, no.
Trzeba siebie, ja to widzę, że siebie muszę przemóc.
I generalnie to transport kosztowny, także
A po tych reklamach też można jechać, czy nie?
No.
można, tak, oczywiście.
Działamy.
To jest taki styl pośredni.